Dawaj w bandę. O ku...
Kaput.
Ja.
Ja, witajcie na kanale Dorni.
Siema.
Dzisiaj będziemy jak...
Co to było?
Będziemy robić różne, przeróżne, bardzo fajne, edukacyjne rzeczy.
Będziemy. Będziemy.
Będzie śmiesznie, zapraszam was do oglądania.
Zostawcie suba, suba i łapeczkę, wbijamy dziesięć tysięcy.
Zostawcie suba i łapeczkę w górę i udostępniajcie, udostępniajcie film.
Udostępniajcie na Instagramie tak samo, wbijajcie na Instagrama, bo bardzo mało osób mnie śledzi. I zostawcie subskrypcję, ponieważ chciałbym dobić dziesięć tysięcy, bo szykuje się specjal, pierwszy na tym kanale. Dobra, teraz przed nami, kurde, schody, jedziemy.
I know why they hating on me, so I switch plot. Never running out of fuel, so fuck a pit stop. I've been ballin' since a youngin', so I take shots. She just wanna fuck me cause she know I get guap. I hit the jackpot, and you a mascot. I want big rocks on my wristwatch. I know why they hating on me, so I switch plot. Never running out of fuel, so fuck a pit stop. Hold the wrist, I had to get the bag. Ice on my wrist, diamonds move a lag. Never switching position, that's where money be in my bag. Gotta thank God for all the shit that I got, I never had. Now that I'm in it, I got a ball, roll the wrist, and diamonds on froze. She wanna fuck, vamonos. Taking it down, dominoes. Then kick it out, adios. Stacking the bread, lot of dough. Hold the wrist up. Then the weather switched up. Got my bands up. Think I need a branch truck, we keep it lit. I can't let these niggas miss us. Talking crazy, think you might get stitched up. I know why they hating on me, so I switch spots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop. I've been ballin' since a youngin', so I take shots. She just wanna fuck me cause she know I get guap. I hit the jackpot, and you a mascot. I want big rocks on my wristwatch. I know why they hating on me, so I switch plot. Never running out of fuel, so fuck a pit stop.
Ziomek!
Tamta trójka jechali, jak przeskoczyć? Ale nie, bo ten nie koło mi się nie oderywa.
Musisz je oderwać.
Kurwa.
<laughs> Chodź, bike check zrobimy.
Nie wiem, czy to dobry pomysł.
No chodź, bike check zrobimy, amortyzator, bike.
A wiesz, że mam jeszcze w tym? W pudełku?
No. Pokaż.
O kurwa ty!
Wam tą sztycę mam.
Moja... <laughs> Moja mama ma takie, kurwa.
<laughs> D H.
W damce.
A pokaż, jak amorek działa.
No mega jest. Amorek?
No, działa?
Nie wiem, czy on działa w ogóle, ale ostatnio go kolega mi dobił, bo wsiadł na niego kolega osiemdziesiąt kilo.
Działa.
No działa.
<laughs>
Działa jak natura.
Takie jeszcze smar, który ma, nie wiem, z dziesięć lat? Jak nie więcej. Ale fajny rower.
Wklej się w to, w tą.
Dobra, dawaj.
Co?
Ja spróbuję na twoim.
Dawaj na tym bolidzie.
To ja lecę na jego, się wkleję w bandę.
Dawaj, na tym bolidzie. A, a.
Żartowałem!
To teraz ty. Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie!
<laughs> Było. To dawaj jeszcze raz. Jedna próba. O, było. Dawaj w bandę. O ku... Ty żyjesz? To może kask załóż.
Właśnie.
Masz kask?
Nie, nie mam.
Kask, stary.
Lepiej załóż, spróbuj.
Kask załóż, serio.
Nie mam.
Two hours later.
No i że wywalił, boli go nadgarstek, to mówię mu, żeby lepiej nie jeździł na razie. Byłeś chirurgiem.
Mordo, jakby cię, jakbyś złamał nadgarstek, to byś nie mógł chodzić. I by cię tak bolał. Więc nie dramatyzuj. Jak cię boli, to idź do domu, no. Bo nikt tu chirurgiem nie jest. Jak chcesz iść sobie do szpitala czy coś, to idź, dzwoń po rodziców. Ja rozumiem, że cię boli, ale nic ci się nie stało. Jak cię boli, to idź do domu. Trzeba tu już z dzieciakami takimi to trzeba normalnie, bezpośrednio, bo...
Tyle rowerów na sprzedaż. Nice. Giveaway, musicie tylko zasubskrybować.
Na dziesięć tysięcy.
Tak.
Widzowie, ale on te gorsze pokazuje. Prawdziwych cudów nie docenia.
Tu są prawdziwe.
Nie docenia cudów
Tak, tu są prawdziwe. Tu będzie giveaway na co najmniej sto tysięcy. Może też założę kanał.
Ja, jak będzie przycisk do końca roku, dajemy giveaway na tą machinę.
Ja jakbym poleciał, myślę, że mój rower by nie wyrobił. I bym został po prostu pionowo i bym zginął.
Ale skaczesz.
Spróbuję.
Nie, żartuję. Jak oceniasz lot?
Trochę straszne.
Straszne?
No.
No dobra.
No dzięki, to mi pomogło. Spiąłem się.
Czemu, czemu ty koszulkę na to założył? <laughs> Ale dowalony jesteś ty. Jaka ku...
On ma Jordana, Jordan Fly.
No, no. Znaczy...
Chyba naklejki od Dawida.
Tak, to są naklejki.
Daj mi jedną.
Yy, a ja chciałem to wyrzucić do śmieci.
Ej, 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 a masz wlepy?
Dam ci.
Ale dasz wlepy?
No dam lepiej, dam.
Ale masz wlepy.
Jest, jest odkręcane.
Na razie się szykuję psychicznie i konfiguruję rower tak, żebym przeżył jakoś ten
Konfiguracja tego, bolida.
Kurde!
Ale ma, jesteś tak opancerzony.
upadek.
Trzymaj, trzymaj to, trzymaj.
Ale klata... Kla, ile robiłeś na siłowni?
sto pięćdziesiąt, stary, sto pięćdziesiąt.
Adamski.
Na jedną łapę na ławce.
A, dobra.
Następnym razem wezmą ci...
Dzień dobry, z tej strony Dorni. Będę dzisiaj kolegę odwiedzał w szpitalu.
Nie, tak nie, tak nie mów.
Dzisiaj, dzisiaj robimy...
Siemano, siemano, dzisiaj dwadzieścia cztery godziny w szpitalu z moim kolegą.
To nie jest trudne.
Ale jakbym się złamał, to byście mnie odwiedzili, nie?
A skoczysz na tym?
Po, powiedzmy, że tak.
Pewnie.
Dzisiaj tuningujesz rower, potem ci będą tuningować nogę.
<laughs> Ja...
Ej, którą to powie...
Co ty odkręcasz? To nie, to.
Tą śrubkę, ale nie zdejmę tego wtedy, stary.
Rozerwij to siłą wszystko.
Nic nie rozerwę, ponieważ dbam o ten rower.
Pa, tu mu papierosy chowali. Ej, tu ci papierosy chowali.
O, że ten film będzie zajebisty.
O, znaleźliście tą skrytkę?
Daj mi.
Nie, serio, jak, jak on tu skoczy, to ja robię tutaj deka.
No i teraz na pampie można jeździć, no.
Dobra, okej. To musi skoczyć.
O, dziękuję. Dziękuję.
Nie, nie, miałem ciutkę zezry, sam musiał dobrze dopasować.
Kupiłem te chipsy, dziękuję.
O, ostatnie słowa. Ostatnie słowa.
Tak.
Ostatnie słowa przed zaliczonym skokiem.
No właśnie, o to chciałem powiedzieć.
Mamo, był pysz... Mamo, obiad był pyszny.
Tak, kocham ich.
Kochać ten rower.
Ale Zerzek ci fituje.
Ten rower też.
Kask, koszulka.
Ostatni zwycięski.
W ogóle taki plus, bo nie ma swojego kolegi z takimi białymi końcówkami, więc można mu teoretycznie wziąć rower i polecieć na jego.
Jakim końcówka? To?
I zrobiłbym tak, gdybym nie był sobą.
Prędkość...
Ej, polecisz to.
No wiem.
Prędkość ma dobrą. To tu, tu nie, poczekaj, tu mi dasz. Tutaj jest twój Instagram. Tu. To wbijajcie do niego, wbijajcie do niego, bo gość jest niezły, no.
Tak, to jest mój Instagram.
A tu jest mój.
Tak, ale tam nie mam przejażdżki z Bruce'a, może będę miał i wstawię.
Dobra.
Mu roboty i weź Instagrama tak pokazuj.
<laughs> Nie, no dobra. Zrobisz to, zrobisz to.
No on to robi, no.
No ma dobrą prędkość, dobrze najedzie.
Dobrze by się wybija.
Ej, zro...
Zrobił to!
Ej, ale żyjesz?
Mogę, tylko coś na kolana założę.
A jak chcesz najechać, to najedź. Robisz taki łuk lekki, jedziesz na środku i najwyżej tutaj se zahamujesz. W sensie tu zaczynasz hamować. I pół korby. I skoczysz to.
Chyba inaczej mu mówiłem.
O ku... Ja! Ej, było tyle od dziobaka takiego i salta.
Z pierwszej poleciał mega, w sensie.
Tak.
Też bym tak chciał.
I jeden, i drugi, nie?
Prezentacja zawodnika.
Wiktor Adamski, Adamski,
Y...
Gracz jeden.
Fredka, Wiktor,
Dobra, na, zaczynam od góry.
Adam.
Kask, zbroja,
Yy, podko- nie, jaka zbroja, mięśnie robione.
ochraniacze na łokcie.
Yy, tutaj jest nałokietnik.
Nie wiem, ale jest Onila, proszę bardzo.
Do rolek.
Dor...
<laughs> Do rolek.
<laughs> Dorolek.
Przyczepimy ci do spodni.
Do rolek.
Apteczka.
Apteczka to tutaj kolega będzie zabezpieczony.
Y...
Tylko mam ochraniacze i kask, przekręcę sam.
No to daj, dawajcie jakiegoś.
Już jesteśmy tu gotowi. <laughs> Nie, no nie stresuj go. <laughs> Ty, ale wygląda naprawdę, jakby miał jechać na jakiś Red Bull Rampage. Naprawdę.
Kaput.
No muszę to kiedyś polecieć.
Le...
Dawaj od razu na górę jeszcze raz.
Nie, do domu już muszę, ale rower żyje, w sensie, bo on wylądował normalnie.
Żyjesz? Mi się wydaje, że on jest za ciężki, żeby, żebyś ty go wypoziomował.
Kamyczek! To ty pierdolisz.
Co ty gadasz?
Pięć barów miałem włożone.
Uuu! Ty pięć barów, jaka to jest skała, ci powietrze jeszcze schodzi. Co jest? Ej, ej no serio.
Ty może miałeś pięćdziesiąt?
<laughs>
Co? Ja tu na flaku jeszcze wrócę do domu.
No to jedź do domu. To teraz już nie ma warsztatu Rudego, tylko co robisz? Wymieniasz dętkę?
No, witam bardzo w serwisie rowerowym na Hamaszku.
Tutaj. Yy, jaki to jest adres? Na zdrowie, Łódź na zdrowie. Park. Pom, pump track. Proszę. Przebitki nagrywamy. E, gdzie są dzieciaki? Zawsze są dzieciaki. Wtedy, kiedy chcemy. O, ale wy kurw. O kurde. Ty żyjesz? Mówiłem, że ktoś się na bandzie wywali. To ci nie działało chyba. A ręce git?
Bark.
Jak rozjebałeś?
Co? Ale czujesz, boli cię?
A złamane chyba nie.
No weź się wyprostuj. Nie no. Boli cię jak dotykam? Nie. Nie no, nie ma.
A weź podnieś rękę tak.
Podnieś rękę do góry.
Boli?
Boli? Nie. Nie, nie.
To git.
Starczy tylko i wszystko jest git, bo kość czuję.
To możesz jeździć. Było. Najlepsze.
Ogólnie jak pod tym filmem będzie tysiąc lajków, to Patryk będzie się kąpał w tym stawie z rowerem. Na tysiąc lajków, na tysiąc lajków.
Nie, bo oni to wbiją. Nie, bo oni to wbiją, stary. Miało być tysiąc pięćset, już jest tysiąc pod jednym. Nie, stary.
Dlatego jak będzie tysiąc lajków, to on się kąpie w tym stawie, tam. Ej, ja go wrzucę.
<laughs>
I know why they hating on me, so I switch spots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop. I've been ballin' since a youngin', so I take shots. She just wanna fuck me cause she know I get guap. I hit the jackpot, and you a mascot. I want big rocks.
Teraz już jesteśmy na fabrycznym, także żegnamy się z wami.
Cześć widzowie.
Yy, wbijajcie, wbijajcie na Instagrama, wbijajcie na Discorda naszego.
Dokładnie.
Tak, tak, tak. Subskrybujcie kanał, ponieważ dziesięć tysięcy wbijamy yy, i szykuję dla was, tak, szykuję dla was pierwszy specjal i obczajcie nową serię na shortsach.
Robimy specjal.